Witajcie! W Indiach jest wiele miejsc, które cieszą się zainteresowaniem turystów z całego świata. Pozostałości starożytnych miast, niesamowite świątynie, wiele z nich zachwyca swoim perfekcyjnym wykonaniem i rękodziełem z kamienia. Obok tych wspaniałych konstrukcji można znaleźć nie mniej wyjątkowe budynki, które służyły już do obrony Indii. Potężne fortece położone na szczytach niemalże stromych klifów, do których często istniało tylko jedno wejście, prowadzące po schodach wykutych w litej skale. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o kilku z nich. To jest twierdza Mehrangarh, cytadela nie do zdobycia. Niesamowity zamek, którego wieże górują nad Jodhpur, drugim co do wielkości mieście w indyjskim stanie Rajasthan. Znajduje się na samym skraju pustyni Thar, na sto dwudziestopięciometrowym skalistym wzgórzu, jak potężny strażnik. Historia twierdzy sięga połowy piętnastego wieku, od momentu powstania miasta Jodhpur. Z fortu Mehrangarh, arcydzieła architektonicznego, rozpościera się wspaniały widok. U podnóża Mehrangarh leży Jodhpur, błękitne miasto, miasto słońca, chaotyczna kolekcja bladoniebieskich sześciennych domów. Błękitne miasto jest naprawdę niebieskie. Twierdza Mehrangarh to jedna z największych fortyfikacji indyjskich. Twierdza znajduje się na wysokich klifach Merwaru. Nazwa fortu pochodzi z sanskrytu. Słowo Mihir oznacza bóstwo słońca, a Gar jako fort, czyli słoneczna twierdza. Fundamenty twierdzy położył w maju tysiąc czterysta pięćdziesiątego dziewiątego roku sam Rao Jodha na skalistym wzgórzu zwanym Baucheria, Góra Ptaków. Według legendy, aby zbudować fort, Jodha musiał przesiedlić jedynego mieszkańca wzgórza, pustelnika imieniem Chiriya Nadji, władca ptaków. Zdenerwowany pustelnik przeklął Rao, co skończyło się niedoborem wody w przyszłej cytadeli. Rao Jodha zdołał się uspokoić, budując dom i świątynię w pobliżu jaskini pustelnika. Aby mieć pewność, że nowa lokalizacja będzie dobrym miejscem, Jodha podjął ekstremalny krok i zakopał żywcem człowieka w fundamencie. Tym człowiekiem był Rajia Bambi, któremu obiecano, że w zamian jego rodzina będzie zawsze otoczona opieką. Obietnicy tej starannie dotrzymano i potomkowie Rajia rzekomo nadal mieszkają w posiadłości. Chociaż Fort Mehrangarh został założony w piętnastym wieku, majestatyczne mury, które dziś można zobaczyć, zostały zbudowane za panowania Maharadży Jaswanta Singha w połowie siedemnastego wieku. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w Mehrangarh mieszkali przedstawiciele będącej u władzy rodziny Rajputów. Powierzchnia obwarowań wynosi około dwóch dziesiątych kilometra kwadratowego. Szerokość murów sięga dwudziestu jeden metrów, a maksymalna wysokość murów twierdzy wynosi trzydzieści sześć metrów. Wejście do fortu Mehrangarh prowadzi przez siedem bram. Najbardziej znaną z nich jest Brama Zwycięstwa Jai Pul, zbudowana przez Maharadżę Singha w tysiąc osiemset szóstym roku Na cześć zwycięstwa nad sąsiednimi stanami książęcymi Jaipur i Bikaner, brama Fatehpur powstała, by upamiętnić zwycięstwo nad Imperium Mogołów. Brama Lohapul nosi ślady rąk piętnastu żon, które w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku zostały skazane na pochówek na stosie po śmierci ich męża Maharadży Man Singha. Wewnątrz murów twierdzy znajdują się wspaniałe, ozdobione pałace: Pałac Perłowy, Kwiatowy, Lustrzany, Sile Khana i Daulat Khana. Oddzielają je małe dziedzińce. Sale pałaców zachwycają bogatymi i luksusowymi dekoracjami. W forcie Mehrangarh mieści się muzeum, które uchodzi za jedno z najlepszych w stanie Rajasthan. Można tu zobaczyć złoty tron książęcy, różne miniatury, przedmioty z kości słoniowej, starożytną biżuterię i luksusowe szaty. Dzięki komnatom monarchów możemy wyobrazić sobie, jak wyglądało luksusowe życie władców miasta. Fort słynie także ze zbrojowni, w której znajduje się kolekcja broni i zbroi z każdego okresu księstwa Jodhpur, miecze z rękojeścią wykonaną z jadeitu, tarcze zdobione rubinami, szmaragdami i perłami, różne bronie ozdobione złotem i srebrem. W muzeum znajdują się szczególnie unikatowe okazy, które były własnością władców miasta i są jedyne w swoim rodzaju, wśród których można zobaczyć miecz Akbara Wielkiego i miecz Tamerlana. Chittorgarh to małe miasto w północno-zachodnich Indiach w stanie Rajasthan, w którym znajduje się starożytna, ogromna forteca wznosząca się na grzbiecie wysokiego wzgórza na lewym brzegu rzeki Beracz. Mury twierdzy położone są na skalistym płaskowyżu, który wznosi się nad otaczającymi równinami na wysokości stu osiemdziesięciu metrów i zajmuje powierzchnię dwustu osiemdziesięciu hektarów. Ta starożytna budowla to największy fort w Indiach pod względem powierzchni i oczywiście uznaje się ją za najwspanialszą fortecę stanu Rajasthan. Data budowy Chittorgarh sięga ósmego wieku. W tysiąc siedemset trzydziestym czwartym roku potężny władca dynastii Mewar z klanu Sisodia, Fals Rawal, postanowił chronić ówczesną stolicę Rajasthanu przed wrogami i jednocześnie sprawić prezent ukochanej córce. Mury fortu były świadkiem wielu smutnych wydarzeń, oblężeń, rabunków i zdobyczy. Najbardziej dramatyczne ślady na murach twierdzy powstały wskutek trzech bitw, kolejno w tysiąc trzysta trzecim, tysiąc pięćset trzydziestym piątym i tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Potężny zabytek z trzynastokilometrowymi murami twierdzy na swoim terenie mieści około sześćdziesięciu pięciu historycznych budynków, w tym cztery zespoły pałacowe, dziewiętnaście głównych świątyń i cztery pomniki. Skąpane w ciepłym indyjskim słońcu ściany świątyń zdobią przepiękne sylwetki kobiet, płaskorzeźby świętych zwierząt i wojowników Rajputów. Siedem potężnych bram zadziwia swoją wielkością. Trudno nie zachwycić się starożytnymi łukami, ołtarzami, kaplicami, wieżami, licznymi studniami i zbiornikami.
W okresie swojej świetności w forcie znajdowało się około osiemdziesięciu czterech sztucznych zbiorników wodnych, z których do dziś przetrwały jedynie dwadzieścia dwa. Różnorodne stawy, szyby wodne i studnie mogły pomieścić w sumie cztery miliardy litrów wody, co mogłoby zaspokoić potrzeby armii składającej się z pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy. U podnóża każdego krytego stawu znajduje się wizerunek Buddy, który według wierzeń lokalnych mieszkańców zapewnia spokój i ciszę w Chittorgarh. Na szczególną uwagę zasługują ozdobione rzeźbami i płaskorzeźbami wieże, kolumna chwały i wspaniała kolumna zwycięstwa, wysoka na około czterdzieści metrów. Na tę ostatnią, szczególnie piękną, można wspiąć się po stromych schodach o stu pięćdziesięciu dwóch wąskich stopniach, aby z jej szczytu podziwiać piękno całego miasta. Najstarszym i największym pałacem w kompleksie jest pałac Rana Kumbha. W jego murach urodził się Maharan Uday Singh, założyciel miasta Udaipur. Twierdza Bursztynowa to słynny zespół pałacowy składający się z wielu zamków, świątyń, ogrodów i pawilonów, którego budowa trwała prawie dwa wieki. Wygląd tego budynku wywołuje bardzo mieszane uczucia. Po jednej stronie zastaniemy mury twierdzy nie do zdobycia, a po drugiej najprawdziwszą orientalną oazę ze wspaniałymi łukami, starożytnymi mozaikami, lustrami, fontannami i misternym labiryntem przejść kryjących wiele tajemnic. Amber to majestatyczna budowla wznosząca się na skalistym klifie jedenaście kilometrów od Jaipur, stolicy indyjskiego stanu Rajasthan. Jego historia rozpoczęła się w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym drugim roku wraz z budową zwykłego bastionu obronnego, który miał zapewnić ochronę księstwu Dundar przed atakami wroga. Pracę nad tym naprawdę imponującym projektem rozpoczął Raja Man Singh pierwszy, jednak nigdy nie było mu dane cieszyć się efektami tej pracy. Słynny dowódca wojskowy zmarł na długo przed ukończeniem budowy. Twierdza będąca administracyjnym centrum tych regionów aż do powstania Jaipur powstała z lokalnego piaskowca. Ściany wykonane z tej jasno-żółtej skały praktycznie zlały się z otaczającą panoramą. Ten efekt był na tyle mocny, że z daleka miasto Amber było prawie niewidoczne. Takie rozwiązanie nie zostało wymyślone przypadkowo. Przy częstych atakach militarnych odegrało ono ogromną rolę obronną. Co ciekawe, umocnienia istniały w tym miejscu już tysiąc lat przed opisanymi wydarzeniami. Kiedy obok wybudowano główną drogę do Delhi, umocnienie dojazdu do rezydencji Dundar stało się strategicznym zagadnieniem. Co więcej, miejscowy Radża tak bardzo obawiał się wojsk sułtanatu Delhi, że obok Amber zbudował kolejną fortecę połączoną z nią licznymi podziemnymi tunelami. Razem z Amber tworzy potężną budowlę obronną, której mury rozciągają się wzdłuż górskich wzgórz na blisko dwadzieścia kilometrów. Ze względu na imponujące rozmiary miejscowi często nazywają ją Wielkim Murem Indyjskim, co sugeruje jej podobieństwo do słynnego chińskiego zabytku.
Pomimo wielowiekowej historii swego istnienia, Fort Amber pozostaje najwyraźniejszą demonstracją piękna i luksusu, jakim otaczali się średniowieczni i indyjscy radżowie. Stworzony zgodnie z najlepszymi tradycjami radżpuckiego stylu architektonicznego, który znajdował się wówczas w szczytowym okresie rozwoju, wyróżnia się surowymi formami i doskonale proporcjonalnymi liniami. Jednak za prostotą właściwą ścianom zewnętrznym kryje się najbogatszy wystrój wnętrz i różnorodne dekoracje niedostępne dla zwykłego człowieka. Wewnętrzną zabudowę twierdzy uzupełniają piękne balkony, miniaturowe altanki rozmieszczone w narożach dachów i markiz, łukowate kolumny ze śnieżno-białego marmuru oraz zakratowane okna zapewniające dopływ świeżego powietrza. Fort Dhodap to jedna z warowni na wzgórzu w stanie Maharashtra. Znajduje się w Chandwad Taluka w dzielnicy Nashik. Fort położony jest na wysokości tysiąca czterystu siedemdziesięciu dwóch metrów nad poziomem morza. Szczyt fortu zbudowano z ciosanego kamienia i cegły. Na jego terenie znajduje się zbiornik z figurką boga Hanumana oraz tunel o szerokości pięciu metrów. U podnóża znajdują się jaskinie, a w jednej z nich świątynia. Jeden koniec fortu posiada konstrukcję kopułową, a na jego wschodnim zboczu znajduje się niesamowita skała Ikhara, która powala swym pięknem. O historii samej fortyfikacji wiadomo jednak niewiele. Na pewno podczas powrotu z drugiego najazdu na Surat w tysiąc sześćset siedemdziesiątym roku Chhatrapati Shivaji Maharaja odwiedził ten fort, prawdopodobnie w celu umieszczenia w nim swych skarbów. Kilka dni później doszło do bitwy pod Dindori pomiędzy siłami Maratów i Mogołów. A to jest malowniczy Fort Torna, położony w dzielnicy Pune, w tym samym stanie co Fort Dhodap. Wzgórze ma wysokość tysiąc czterystu trzech metrów nad poziomem morza, przez co jest najwyższym fortem na wzgórzach w okolicy. Uważa się, że twierdza ta została zbudowana przez Shivę Panta w trzynastym wieku. Ma znaczenie historyczne, ponieważ była pierwszym fortem zdobytym przez Shivaji pierwszego w tysiąc sześćset czterdziestym szóstym roku, gdy miał szesnaście lat. W ten sposób twierdza stała się jedną z pierwszych warowni potężnego imperium Maratów. Shivaji zmienił nazwę fortu na Torna i zbudował w nim kilka pomników oraz wież. Świątynia Menhai Devi, zwana też świątynią Tornaji, znajduje się niedaleko wejścia do fortu. W osiemnastym wieku Imperium Mogołów na krótko przejęło kontrolę nad tą fortyfikacją. Ówczesny cesarz Mogołów zmienił nazwę tego fortu na Futul Gaib, honorując tym samym indyjskich obrońców, których Mogołowie musieli pokonać. Fort Harihar jest również znany jako Fort Harshagat. Sama twierdza znajduje się na szczycie stumetrowej samotnej skały na kamiennym płaskowyżu. Prowadzą do niej imponujące schody wykute w skale. Fort w pobliżu Nashik w górach Trimbak został zbudowany dla indyjskiej dynastii Ahmadnagar, która była u władzy od tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego do tysiąc sześćset trzydziestego szóstego roku przed podbojem Mogołów. Na szczególną uwagę zasługuje to, że szczyt ma płaski trójkątny kształt i jest otoczony naturalnymi ścianami, dzięki czemu można się na niego dostać jedynie przez wycięty w skale otwór. Na wysokości sześćdziesięciu metrów od początku schodów znajduje się wejście do skały. Następnie wewnątrz skały trzeba ponownie wejść po schodach na górę. Tutaj wewnątrz skały znajdują się pomieszczenia dla żołnierzy garnizonu z oknami obserwacyjnymi. Warownia została zbudowana w celu obserwowania szlaku handlowego z Maharasztry do Gujarat, który przebiegał przez to pasmo górskie. Jednak przejście do fortu jest na tyle trudne, że angielski kapitan Briggs, odbierając ten fort Hindusom w tysiąc osiemset osiemnastym roku, powiedział później, że tylko pięciu jego ludziom udało się tam wspiąć. Trzeba to przyznać, że dość trudno jest wspiąć się na sto siedemnaście prawie pionowych stopni, jednak obecnie jest tam sporo turystów, którzy próbują udowodnić, że da się. Schody prowadzące na górę są niemalże pionowe, ich kąt nachylenia wynosi osiemdziesiąt stopni. Po takiej wertykalnej klatce schodowej trzeba wspinać się na prawie sześćdziesiąt metrów. Na szczycie Harihara przetrwało kilka budowli architektonicznych, cysterny wodne i świątynia Hanumana obok stawu, a także ruiny kamiennego budynku ze strzechą, który może pomieścić około dwudziestu osób. A teraz wyobraźcie sobie wolno stojącą skałę o wysokości sześciuset osiemdziesięciu metrów z budką wartowniczą na szczycie, do której można dojść jedynie wąską, krętą ścieżką po nierównych stopniach wykutych w piaskowcu. Tak wygląda starożytny indyjski fort Kalavantin Durg, położony niedaleko Bombaju. Historycy uważają, że powstał około pięćset trzydziestego roku przed naszą erą, czyli za czasów Buddy. Budowli tej nie można nazwać monumentalną, to jaskinia wykuta na szczycie skały. Zgodnie ze starą legendą fort został zbudowany dla księżniczki o imieniu Kalavantin. I to tyle, jeśli chodzi o znaną historię fortu. Mieszkańcy wioski Maki Prabal, dla których Kalavantin Durg jest ważną częścią dziedzictwa i historii kraju, mają zwyczaj tańczyć w forcie podczas świąt. Wspinają się po skale, po wykutych w niej schodach, bez poręczy, bez lin, a wspinaczka trwa ponad trzy godziny. Kalavantin Durg nazwany jest także wniebowstąpieniem do nieba, natomiast droga do tego fortu jest uważana za najbardziej niebezpieczną na świecie i nie każdy decyduje się wspinać na ten szczyt. I to wszystko na dziś. Jeśli film okazał się interesujący, zostaw polubienie i komentarz. I do zobaczenia wkrótce.